To jest prawda dla Kałacha kanału. To jest właśnie prawda z backstage'ów freestyle'owych. Jest Melina, jest Knur, są pijaki. Tam jest Knur, tu jest Knur. O!
Gun Talk Music.
O, zapowiedziałem, kurwa.
Witaj Marcinie Toczku, powiedz mi, jak droga przed eliminacjami do Krakowa?
Bardzo fajnie, jechaliśmy dobrą ekipą. Murzyn za dużo nie marudził, więc jechało się całkiem przyjemnie. 3 godzinki tylko.
Ryba nie prowadził, więc było bezpiecznie.
Dokładnie, nie bałem się o śmierć, ani kurwa o przegadanie na śmierć.
Jak płyta?
Średnio.
Średnio? Niezadowolony z siebie, czy...
Chodzi ci o odbiór płyty, czy o to, czy ja jestem z niej zadowolony?
Czy ty jesteś zadowolony z tej płyty?
Znaczy ja jestem w chuj z niej zadowolony, niczego bym nie zmienił, ale odbiór jest bardzo średniawy.
Jak plany na WBW w tym roku? Wszystkie elimki będą zaliczone?
No to zobaczymy od tego, jak się będę czuł, nie? Na razie mam kurwa zajawę na to, żeby cisnąć, no to cisnę.
Jest zajawa, to najważniejsze.
No.
Powiedz mi, kto może być twoim zdaniem w dzisiejszym dniu czarnym koniem elimek?
Czarnym koniem elimek, to można się dowiedzieć po preelimkach, ale myślę, że biały tak się z cienia wyłonił, to może on coś przypierdolić tutaj.
No, biały się wyłonił się, a powiedz mi, sądzisz o bisie Bedoesa z Filipkiem?
No nawet zabawne, tam sobie przejrzałem to wszystko, no śmieszne.
<laughs> Boisz się ci skład połamie ręce?
<laughs> Średnio, nie?
<laughs> Średnio się boisz?
No, znaczy nie wiem, a dlaczego mieliby mi połamać ręce?
No nie, masz fit z Filipkiem, jesteś freestyle'owcem, więc mogliby, więc jak Bedoes cię zobaczy, to pewnie będzie się chciał łamać, nie?
A, no dobra, no to zobaczymy, ilu ich będzie, nie? <laughs> Jak będzie ich 20, ja będę sam, to będą się spierdalać, nie? A tak to coś się kurwa pokmini, nie?
Jeszcze raz, to jest Jacek Łyczewski. Raczej niż kreski. Jestem kurwa graczem dziś prestiż. Wygrałem, bo to Lamer i MC.
Dostaniesz najaczem i bewsztyk.
O, a ty znasz nasze klasy, lecę głowy, u mnie ser michu, u ciebie ser pleśniowy. Jo, i kurwa, nad nie ma granic, szkoda tylko kurwa, że przeterminowany.
Powiedz mi, jak tam forma na dzisiejszych elimkach będzie?
Nie wiem.
Nie wiesz? Jak ostatnio? Jedziesz dużo na bitwy?
Nie.
Nie.
Mniej od ciebie.
Mniej ode mnie. Wyjebane na polski freestyle.
Tak.
Gang, gang, gang?
Nie.
Połamią ci ręce?
Nie.
Lubisz schabowego?
Tak.
Kiedy fit z Filipkiem?
Jutro.
Kiedy dis na Białasa?
Wczoraj.
Kiedy beef z Bosiakiem?
Pojutrze.
A kiedy Biernacki ci wypłaci <laughs> liścia?
Za 6 godzin.
Dziękujemy. I Buczaku, czemu rozjebałeś Bobera i przejebałeś później z Kretesem?
Rozumiem.
Se, Gucci Coco, ej.
Koko, koko, koko.
Nie noszę Gucci, noszę Prada.
Prada, Prada.
Ale twoja stara to Prada.
Prada, Prada.
Ja tu wersy dobre składam, nie wiem, o co chodzi, nie nagrywam, siema, nara, ej, GoPro.
Składam.
Mnie nagrywa teraz ziomek.
Pęk.
Bo w okularach stoję sobie, ej.
Sobie stoi.
Stoję, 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 stoję.
Stoi, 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 stoi.
A wczoraj kurwa piłem ostoję.
Ostoję.
Taka wódka jak ktoś nie wie.
Nie wiesz?
Mogę was nagrać, wszyscy zjebie.
Zjebie.
Mój ziomek ma Majka kurwa w szafie.
W szafie ma Majka.
No i fajnie.
Fajnie.
Zjadłem, zjadłem. Ej, cypher, cypher.
Mogę nie mieć skrzata, ja wiem, wiem, wiem. Mogę skrzata stracić, ja wiem, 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 bo skrzata nie zabierze mi nic, więc myśl o tym, co będzie, krzyczę skrzat, skrzat, skrzat.
Witam cię, drogi Adamie, powiedz mi, jak ci się podoba dzisiejsza bitwa?
Jest okej, podoba mi się.
Jesteś fanem freestylu? Śledzisz historię bitwy?
Wiesz co, jestem fanem punchline'ów, dlatego z tego powodu chodzę czasem na bitwę, żeby sobie posłuchać, jak ktoś dopierdala drugiej osoby.
Masz jakiś swojego ulubionego freestyle'owca?
I się kibicuję Toczkowi.
Bardzo ładnie, pozdrawiam Toczka z WLW. A powiedz mi, czy w historii freestylu była jakaś taka postać, która była twoją ulubioną postacią? Muflon, Białas, Tetris, może DUże P?
Muflon.
Co sądzisz o tym mini beefie Filipka z Bedoesem? Śledzisz to, słyszałeś coś z tego, jak oni te wiersze na siebie pisali?
Widziałem to, widziałem. A powiem tak, no wiadomo, że wiesz, to będę jakby trzymał stronę gościa z mojej wytwórni, że tak powiem, ale też nie darzę jakąś tam nienawiścią Filipka.
No dzisiaj się na pewno widzieliście, także tutaj nie może być mowa o żadnej nienawiści. A co myślisz o przenoszeniu beefów na pięści? Czy to jest potrzebny zabieg, tak jak w Stanach, żeby udowodnić swoją prawdziwość, czy raczej wolisz, żeby zawodnicy pozostawali przy liryce?
Nie, ja jestem za rozliczeniem ulicznym też. Nie mówię, wiesz, o takim bifie, że tak powiem, tylko linijkowym, ale wiesz, ktoś wjeżdża już na jakąś taką sferę życiową, no to normalnie też jakbym miał z kimś bif, to bym się spotkał z nim i się napierdalał z nim.
Ej, zobaczyłeś kurwa suczkę, ale ty jesteś cwany i chuj, skoro jesteś wykastrowany. To sobie pokazuję formę, a kiedy wejdę kurwa, ja to znów nie widziałeś znaku, zakaz wprowadzania psów.
Witamy cię, drogi Willy, powiedz mi, co sądzisz o swoim barażu w Elimkach?
No przejebałem z Kretesem. Niestety. Nie no może nie aż z Kretesem, ale przepierdoliłem.
Ale z białym na pewno. A powiedz mi, wczoraj wygrałeś Wrocławską Ligę Freestyle'ową.
Wygrałem.
Jak się z tym czujesz? Myślisz, że da ci radę utrzymać taką formę na pozostałe Elimki WBW?
Na WBW na razie mam chujową formę, aczkolwiek postaram się, żeby się odkuć na następnych elimkach i pokazać coś tam.
Jesteś czarnym koniem według niektórych. Pawełku, co masz pod czapeczką?
Słuchajcie, mam dla was taką niespodziankę, nie? Mam dla was taką niespodziankę. Wiecie, co mi chodzi po głowie? Po głowie chodzi mi Płyta Toczek. Marcin Toczek polecam. Na granicy szaleństwa. Chodzi mi po głowie od wielu lat.
Elegancko, szanuję. Płyta Toczka to jest jedyna rzecz, którą tu można zostawić, wiedząc, że nikt jej nie ukradnie.
Twoja dupa jest narkomanką, teraz obczaj. Najpierw się puszcza, a potem kaski noska. I to jest proste i zajebiste. Kiedy się pierdala, no to cię tu dobrze cisnę. Jeszcze raz, więc sprawdzaj, mam tą siłę. Chyba Milu się za bardzo trochę teraz zapuściłeś. Bym ci przypierdolił w mordę, jadę ziomą, ale zapomniałem, pedały pod ochroną.
Drogi, powiedz mi, jak się czujesz po walce z Milem?
Czuję duży niedosyt.
Proszę, mogę coś powiedzieć?
Nie, bo może jesteś chujowy.
Mogę coś powiedzieć?
Nie.
Daj kamerę tutaj. Mogę coś powiedzieć? Jebać tego człowieka. Zapamiętajcie.
Pierdolą się nawzajem, będzie beef.
Chuj mu w dupę. Będzie beef, ale on nie umie pisać wierszy niestety. Chociaż też jest gruby.
To ja zapoczątkowałem wiersze. Przypominam, sam wrzucałeś na fanpage.
Będzie beef.
Bawi mnie ta kultura.
Co mam dodać? Znowu przejebie.
Elegancko. Planujesz jeszcze jakieś występy w tym roku na WBW?
Tak, oczywiście, będę wpadał regularnie.
Będziesz na wszystkich elimkach?
Na wszystkich nie, ale parę zaatakuję.
Na większości. Rozumiem, że liczysz na finał.
No, bardzo bym chciał, ale będzie ciężko.
Miałeś duże wsparcie od publiki jako oldschoolowiec. Powiedz mi, jak się z tym czujesz?
No dziwnie, bo czuję się jeszcze młody, a Perry myje zęby znowu. Stary, ty masz natręctwo mycia zębów. Cały czas myję zęby.
No, a ty masz jakieś natręctwa?
Czy ja mam natręctwa? Lubię mieć czyste ręce, ale nie chodzi mi o brud, tylko o kwestie finansowe.
Riposty były w głowie, ale one pouciekały, co nie? Pouciekały riposty, wiesz co chodzi, one uciekały, ja próbowałem je łapać, one tak odlatywały mi, a ja goniłem je i kurwa za bardzo się w to wkręciłem i nie skupiłem się za bardzo na walce. No takie życie, co nie?
Czy sądzisz, że narkotyki mają dobry wpływ na freestyle?
Sądzę, że i tak i nie, i tak i nie. Sądzę, szczerze mówiąc, sądzę, że i tak i nie, dlatego że narkotyki pobudzają kreatywność, to jest prawda i jesteś w stanie naprawdę dużo ciekawych rzeczy wymyślać. Aczkolwiek, jeżeli chodzi o narkotyki, no to na pewno ryją w jakiś sposób pamięć, tak?
No.
Głowę, no i na pewno to nie pomaga zawodnikowi w żaden sposób. No ale tak jak mówię, no są plusy i są minusy.
Mefedron?
Nie, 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 ja nie mówię o takich, ja nie mówię w ogóle o takich rzeczach, co nie?
Ogarniasz coś, mordo?
Nie, ja nic nie ogarniam, ja nic nie biorę.
Chujowo, ale przecież widziałem, że masz jakieś kurwa takie białe samarki z jakimś proszkiem. Co w nim jest? Co w nich jest?
Walczę teraz, dawaj.
Nie wystawiaj mi dupy jak Kaz Boberowi! Dobra nyga, żadna przyjemność taką łajzę wydymać! 07, teraz to proste! Wiadomo, że na scenie znowu jestem Jamesem Bondem, ale teraz Sprawdź to, man! Kto jest przystojniejszy? Wiadomo, że Craig!
Powiedz mi, drogi Filipku, jak ci się podoba bitwa dzisiaj? Chujowa. Chujowa. Powiedz mi, czy będziesz występował jeszcze w tym roku na WBW? Chujowa. Powiedz mi, co sądzisz o muzyce Bedoesa? Ty mi nie powiedz mi, jak ci się podobają dzisiejsze eliminacje?
Strasznie dużo ludzi, dużo przeciętnych. Tak naprawdę nie mieliśmy problemu z wyborem szesnastki, więc...
Powiedz mi, jesteś bardziej fanem flow, punchu, stylówki?
Fanem flow i przeciwnikiem premade'ów.
Fan flow i przeciwnik premade'ów, rozumiem. To jakaś zaczepka do konkretnego gracza?
Nie, no ogólnie do sceny, no. W sensie ja jestem fanem takich ludzi, wiesz. Na przykład ja bym jarał się, jakby ktoś wrócił taki jak na przykład Kopek, nie? Kopkiem się mega jarałem i uważam, że to jest taki zawodnik, który by ubarwił mocno. Dzisiaj na przykład...
Widzieliśmy ducha właśnie. Pozdrów kolegę z Młodych Wilków.
Pozdrawiam serdecznie. Na przykład był Wodzu, taki typ, który mnie i wszystkiemu bardzo się podobał, jak nawijał, bo nie miał jakichś mega wersów, ale flowowo mega zajebiście i charyzmatycznie super, super mu poszło.
Jest taki gracz jak Kuki, śledzisz jego walki? Słyszałeś o nim?
No, coś tam słyszałem, no ale dzisiaj moim zdaniem poniżej swoich możliwości.
Zapewne mnie znienawidzisz w mojej następnej walce, bo ja zdecydowanie jestem nieflowowym zawodnikiem. Ja jestem z warszawskiej szkoły punchline'ów Ryby.
No tak, ale fajnie ci poszło, także było dobrze.
A, dzięki. Miło słyszeć. Powiedz mi, jak ci się podobało na Młodych Wilkach?
Bardzo, bardzo fajnie, wszystko mi się podobało. Nie było chyba aspektu, który bym negował, bardzo spoko, wszystko git. Chyba że chcesz o coś konkretnego zapytać, to chętnie odpowiem.
Jakie masz stosunki do Bedoesa po całej tej sytuacji z Filipkiem?
Nie wiem, to jest między nimi sprawa raczej. Ja z Bedoesem mam normalne stosunki i uważam, że to jest dobry raper. Ze swoim fajnym, wypracowanym wizerunkiem. Nie mój lot, ale szanuję, bo bardzo spoko raper moim zdaniem.
Jakie przedstawiają twoje plany wydawnicze?
Epka czy płyta, nie wiem. Epka z Kidem, no i soluwa. Zacząłem robić solo i zobaczymy, jak to będzie. No, na razie nic konkretnego na temat solo nie ma. Na pewno z Kidem kończymy płytę i potem będę myślał.
Planujesz jeszcze kiedyś wystąpić na bitwie freestyle'owej?
Wiesz co, myślałem o tym, ale jak się na nowo nauczę freestylować, bo na razie to jest dramat jakiś totalny, nie?
Rozumiem, podłapiesz po prostu te jakby nowe zasady tej gry, załóżmy, tak?
Znaczy nie, no i tak myślę, że nie jestem w stanie dorównać do tej takiej, wiesz, szkoły tęgich głów i rozkmin, to zupełnie poza moim zasięgiem, wiesz, tacy ludzie jak, nie wiem, Bober, Milu, kurczę, nie wiem.
Toczek, Ryba.
Toczek jest flowowy bardziej, ale Ryba faktycznie. Toczka uważam za flowowego zawodnika. To wiesz, tak jak mówiłem, to ci zawodnicy są tak poza moim zasięgiem rozkmin, nie? To nie mam szans takiej czegoś wymyślić, nie?
Sądzisz, że polski freestyle idzie w dobrym kierunku? Bo z tego, co ja zauważyłem, a dużo jeżdżę po bitwach, jest coraz więcej ludzi na tych i ligach, i na bitwach.
Na pewno w dobrym kierunku pod względem frekwencji i zainteresowania. Mam nadzieję, że będzie się pojawiać coraz więcej stylowych zawodników.
Dobra, dzięki wielkie za wywiad, Piona.
Dzięki, mordeczko. Pozdrówki.
To. Planujesz jeszcze jeździć na jakieś bitwy?
Jako zawodnik, czy...
No tak, na bitwie o Trójmiasto będę na pewno, jako zawodnik. I to chyba tyle na razie.
Zawodnik, sędzia, prowadzący, która rola?
Na Trójmiasto zawodnik. Bo sędziować będę 3 eliminacje WBW. W Tychach dzisiaj i w Zielonej Górze.
A którą rolę najbardziej lubisz?
Jak wygrywam, to zawodnik.
Oczywiście.
No, także nie ma raczej. Wiesz, najlepsza jest rola jurora, jeżeli wszystko przebiega po myśli, wszyscy się zgadzają i jest miło i przyjemnie, ale nie jest tak często.
Jebać jury, nikt nie krzyczy.
No właśnie. No właśnie, no właśnie.
<laughs> No wiadomo, wiadomo, te kontrowersje freestyle'owe.
No ale to zresztą ze wszystkim można tak powiedzieć. Jeżeli wygrywasz, kurwa, każdą bitwę, to też wszystko idzie po twojej myśli, to też jest najlepsze.
Powiedziałeś mu, że przeszedł?
A powiedz mi, jak się przedstawiały twoje plany wydawnicze?
Wydaje mi się, że nie.
Wydaje mi się, że nie wydaje. Jesteś prawilniakiem, nie wydajesz niczego.
Nie, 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 nie. Znaczy na razie przestałem, ostatnio wydałem i zobaczymy, co będzie dalej. Na razie jestem zdegustowany polskim rapem i swoim wyłącznie.
Aha. No. Witamy pana Rybsona. Proszę mi powiedzieć, ile elimek w tym roku pan zaliczy?
Jeszcze raz?
Ile elimek w tym roku pan zaliczy?
Na pewno...
On jest naprawdę dobry, kurwa, on jest naprawdę dobry.
Czyli jedne.
Na pewno nie więcej niż dupek.
Panie Rybsonie, niech pan mi powie, co pan robi ostatnimi czasy?
Ostatnimi czasy, jak mówi młody z Gret, kleję codziennie.
Peri Grosso, czy to prawda, że chleje codziennie?
Ja kleję codziennie, tak, a zwłaszcza w pracy.
Zwłaszcza w pracy. A czy Pawełek Jakoniuk chleje piwko?
Dzisiaj Pawełek Jakoniuk oczywiście spożył 4 piwka kulturalnie, co by na elimkach mieć jeszcze siłę i trochę sprawności fizycznej.
Rozumiem, że on pisze magistra o piwie.
Oczywiście, piszę pracę licencjacką na temat turystyki piwnej, także na pewno się odnajdę. Sprawdźcie to!